Siemaneczko, mordziki, no i weleciki, z tej strony Rojadek, no i dzisiaj pogramy sobie już kolejny odcinek, być może to będzie już siódmy odcinek z gry Fortnite. Gram oczywiście na trybie bez budowania, bo mi akurat lepiej to wychodzi, a na, na, na dobrze mam celowność, snajperki nawet mi dobrze idzie. Głowa, headshot, trafiony. Panie, a tylko z, z ruchomymi celami. Byłoby fajnie. No, w ostatnim odcinku trafiłem headshot do jednego gracza i zabiłem go z, z kilku metrów. Z daleka. A naprawdę niebywałe to było osiągnięcie. Mam nadzieję, że teraz wygra, wygram ten meczyk. I a cho, chociaż, że, chociaż żeby zająć miejsce drugie, to było naprawdę spoko. Naprawdę byłoby nieźle, żebyśmy zajęli takie wysokie miejsce. W ostatnim odcinku zajęliśmy miejsce ósme, a teraz mam nadzieję, że zajmę chociaż cho, marzę o zajęciu miejscu drugim. Albo pierwszym, jakby było, jakby było idealnie. Dobra, teraz się rozpocznie gra. Poćwiczymy jeszcze celowanie, chodzenie, chodzenie, celowanie. No, patrz. No, ładnie, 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 ładnie. Chodzenie na boki, celowanie. Ale to na nieruchomym miejscu, tak? Dobra, myślę, że pójdzie, pójdziemy sobie gdzieś indziej, tam, tam za daleko jest. Pójdziemy sobie do miasta, pobijemy się, się, sam siebie. Pozdrowiłem kierowcę oczywiście. I idziemy sobie do miasta, tam będzie niezła bijatyka, więc szykuje się ciekawie. Widzę, że jakieś mega końcu kupię sobie skórkę do, do, do spadochronu. A my może pójdziemy sobie do tego małego domu. Gdzieś tam pójdziemy sobie. Dobra. No, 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 no. Mam nadzieję, że to bez praw autorskich jest. Bym, musiałbym przycinać grę. Dobra, snajperkę mamy, jest git. Jest git. Jakiś gracz znowu jest jakiś? Nie ma gracza żadnego. Po cichutku pochodzimy sobie, popatrzymy. Tam się już biją. Oczywiście jak to w mieście bywa. Tam jakiś gracz jest. Trafiony, trafiony, że co tam. Dobra, gdzie on jest, gdzie on jest, gdzie on jest? Tam na dole? A tutaj jest. A nie trafimy go, on szybko pędzi. Myślałem, że w dole tam, w dole trafimy go. Jakaś skrzynka? W kiblu? Nie ma żadnej skrzynki w kiblu. Gdzieś tam pisze ta skrzynka.
Ale gdzie ta skrzynka w kiblu? Chyba jej nie ma. Biją się nieźle. Dobra. Myślałem, że kogoś na starcie ubije. A to jednak nie. Strefa będzie za, za, za chwilę będzie strefa mnie gonić. Tylko ja caję się do, do tamtego gościa. Gdzie jest tamten gościu? Gdzie jest tamten gościu? Tutaj. O, jest! Jest, dobra. Trafiłem go. I teraz on... Ale było blisko, żeby zginąć. Dobra, H P, zregenerujemy się. sto, to daje sto procent H P, czy daje tylko pięćdziesiąt procent? Ile daje H P? Maksymalną ilość. I to się nazywa, i to się nazywa mega doznanie. Dobra, myślę, że jeszcze kogoś bijemy. Tam się biją, a tam pójdziemy. A tutaj, co to jest za wykrzyknik? Co to za wykrzyknik jest? Biją się tam, zaraz tam pójdziemy. Ale wybucha coś tam. Ej, to jest Dark Vader. A Darka Vadera nie da rady, żeby spierdalać, żeby uciekać. A bo tam się, tam gdzieś chodził. Gdzie on jest, gdzie on jest? Chyba mi uciekł. Chyba mi uciekł. Dark Vader jest niezniszczalny, panie. Trzeba od niego uciekać. Darth Vader przybywa. O. Nie ma cela, nie mam cela teraz. Dobijmy. Dobra, ucie-, on, oni uciekają chyba od niego. Od Darka Vadera. Ten uciekał też. To tam jeszcze jest. Tu się, co się tu dzieje? O nie, to trzeba uciekać. Uciekamy! Nie, przyciąga mnie! Uciekać tak jak najdalej stąd. Ja nie chcę się z nim bić. Ja nie chcę się z nim bić, całkowicie, całkowicie się z wami zgadzam. Nie będę się bił z Darthem Vaderem.
In the mirror now, I can't believe I was a
Słaby samochód. Dobra.
tragic, breaking.
Uciekamy i do strefy, do strefy. Może mnie dogoni strefa. Dobra. Tu już się bi-, oni się biją z nim. Nie ma sensu się z nim bić. Nie ma sensu, on jest niezniszczalny.
Opanował cały wszechświat. I jeszcze gwiazdę śmierci nas prowadzi. No bo nic tu nie ma. Ciekawe, jedynie to te szkatułki. Chyba, że się przydają do kupna w sklepie. Szkatułki. O, lepsza snajperka. Lepsza snajperka się przyda. Dobra. A zamiast tej, zamiast tej snajperki weźmiemy sobie to. Położymy spokojnie. Weźmiemy i uleczymy się nieco. H P się przyda. Na pewno. Na pewno się przyda H P. Jak na razie, a widzę, że ten statek tam jest fajny. Fajny. Hmm. Dobra, rozwalamy. Żeby nikt miał, nie miał tego. Żeby nikt nie miał yy, darmowego, darmowego, darmowego H P. Snajperka. Się mieczy te, te yy, amunicja się bardziej przyda. A jednego razu zabiłem, no jak na razie nie jest źle. Tak myślę, żeby zająć pierwsze miejsce. Obyśmy zajęli chociaż drugie miejsce. Bo ja dopiero zacząłem w to grać i nad... Już siódmy, już siódma gra i siódma gra i jestem w pierwszej dziesiątce prawie. Pierwszej dwudziestce. Naprawdę nieźle mi idzie. Postarał, postaram się. Mm. Ale to spoko idzie. My, my pójdziemy sobie dalej do strefy. Zobaczymy się, jeśli ktoś tam się bije. Pierwsza pięćdziesiątka, trzy tysiące H P. P D. trzydziesty pierwszy poziom, panie. Mm. Panie, jesteśmy, jesteśmy mega koksiarzami. trzydziesty pierwszy poziom. A ja nie będę kupował karty do bojowego, bo jak za darmo, jak, za, jak, jak ten. Za darmo ten. Można to pograć, to sobie pogram za darmo. Czemu nie? Szynka. A w niej H P. Dobra, weźmiemy sobie H P. Ile tego mamy tych H P? Chyba jeden mamy. Jedną skrzynkę. Tam jakiś sygnalizator, jakiś... Nie wiem, co to jest. Że się miga tam. Chyba to chyba zadanie. Żeby odwiedzić. Następny poziom, trzydziesty drugi. Au! Jest dobrze. Jest dobrze. Gdzie się biją, gdzie się biją, gdzie się biją. Tam się biją. Idziemy tam. Idziemy tam przekosiarzyć. Poobijać ich trochę. Może z daleka ich ubiję? Nie ma ich, nie ma ich, nie ma ich. Biją się, ale za daleko nas.
Nie, nie wiem co to jest. Ja dopiero pykam tę grę i czasami niektóre rzeczy nie ogarniam. Ale ogarniam, że mam zabijać. Ogarniam, że mam ubijać tych wszystkich graczy. Tam się biją. Gdzie dwóch się bije, tam trzeci korzysta. Niech się ubiją. Ja troszeczkę im pomogę. Gdzie tam jest? Dobra. Niech się biją. Siemaneczko mordo. Nie mam cela, ale cię ubiję. No i co ty gościu? Myślisz, że mnie trafisz? Myślisz, że mnie trafisz? Nie trafisz mnie. Nie, nie, nie ma żadnej przyjaźni. I ubity. Na spokojnie. Sobie weźmiemy jeszcze bronię. Amunicję sobie weźmiemy. To już nie weźmiemy. I się bi... A, tu jeszcze kolejny bije. Doprawdy? Doprawdy z takim koksem się bijesz? No koksem to nie jest, bo przeładujesz broń. Ja myśl, myślę, że, że ja w głowę celuję? Ja w tułów celuję. O, H P. Właśnie oni wszyscy myślą, że ja w głowę celuję. Oni wszyscy myślą, że ja w głowę celuję, a ja celuję w ten. W, w, w tułów. Wilki jakie będą mi gonić znowu? Naprawdę? Naprawdę nie dowierzam. Dobra. Idziemy sobie do strefy, bo zaraz będzie strefa mi gonić. Nie chcę, nie chcę tak jak w drugim odcinku. Zginąłem po, z głupią śmiercią, bo byłem za strefą i nie, do, nie dogoniłem sobie tego obszaru chronionego. No to jest spoko. Gdzie oni są? Gdzie oni są? Gdzie oni są teraz? Ja się pytam. Sobie pozwiedzamy miejscówki. Strefa goni mnie. Gdzieś tu jest ten, ten... Tylko gdzie? Za domem? O, tu się biją. Idziemy tam, idziemy tam, bijemy się. Ja jestem pierwszy do bicia. Trzeba iść na hardcora, a nie, a nie się bać. Nie, nie ma, nie ma sensu się ukrywać. Idziemy na hardcora. Tam, gdzie, gdzie się tam biją, tak? Jeszcze, nie, nie, jeszcze, jeszcze postrzelajcie sobie. E, tu jakieś, mi się to nie podoba. Te, te wyścigówki. Tam, tam się biją. I po cichaczku pójdziemy. Powybijamy ich. Tam się biją. Idziemy.
Okej, on tam poszedł. Dobra. A on się gdzieś tam bił, tak? Z tym, z tymi ludźmi. Dobra, poszukamy sobie w domciu. Ale na, nikogo nie widzę. O, i się znalazł. Dobity. Dobity. No, panie. Nieźle. Epicka broń. Nieźle, nieźle. Snajperka. Nawet H P ani, ani jednego nie straciłem. Pierwsza dwudziesta piątka jest teraz. trzydziesty trzeci poziom. Osiągnąłem. Tak szybko osiągnął ten poziom jak mega. O kurczę. O panie. Dobra, pierwsza dwudziestka. Czy będzie pierwsza dziesiątka? Chyba tak. Chyba mi się uda. A, a raczej, a raczej jestem pewien, że mi się uda. Bo ja jestem pozytywnie, pozytywnie, pozytywnie do tej gry. Nie, nie wkurwiam się. Ja spokojnie sobie gram. Jak, jak ktoś strzela, to ja sobie spokojnie strzelam do niego. Nie wykorzystuję całego magazynku. Od razu na, na jednego strzała, że pach, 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 pach i nie trafisz. A ja, ja spokojnie sobie czekam, ustabilizuję się i dopiero trafiam wprost do wroga. Więc to spoko. Tam się biją jakieś samochody słyszę, ale nie wiem, czy te samochody są. Tam się biją, to tam pójdziemy zaraz. We dwóch się biją. Ale gdzie? Na dole gdzieś? A, tam na dole. Tam widzę gościa jednego. Może trafię go ze snajperki. Kurczę. A to jest jednostrzałowy czy... O, panie, to są, to są wielostrzałowcze. Dobra. Niech on... Dobra, we dwóch się biją. Dobra, go biję, biję go. Aż, o, on uciekł, uciekł mi za ten. Za miejscówę. Myślę, że, że go... A ile do mnie strzela? Manę straciłem. Manę straciłem. Ale myślę, że go trafię. Że go znajdziemy zaraz. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Tam widziałem go. Siema, mordo. Mi nie uciekniesz, mordo. Dobity. Jeszcze ktoś do mnie strzela. Dobra, dobiję go.
Dobijemy go, dobijemy go. Ma bardzo mało H P. Dobra, idziemy za nim, idziemy za nim. O kurczę, pływa tak szybko? Idziemy za nim, dobijemy. Musimy go dobić. A bo strefa nas goni. On tak szybko płynie? Nie trafimy go teraz. On chyba teraz poczeka za nami. Tak mi się wydaje. Pierwsza jedenastka. Au! Czyli będziemy pierwsze tysiące? Tylko widziałem. To nie jest nikt. O, siema mordo. Dobijemy ciebie? Chętnie, chętnie byśmy ciebie dobili. No wkurzasz. Wkurzasz mnie, mordo. Dobra, znajdziemy, znajdziemy i na, i na ciebie sposób. Znajdziemy i na ciebie sposób. On gdzieś ucieka dalej. Gdzie on jest? Gdzieś się tam za tymi skałami schował. Pewnie, pewnie czai na mnie. Chyba ktoś tu jeszcze jest. Samochodem chyba ktoś przybył. Hop, hop. I dobity. Wiedziałem, że go znajdę. Epicka broń jakaś jest? Na razie będziemy bić teraz. Myślę, że tu nieźle, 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 nieźle idą, idą z koksem. Tam się biją. I dobity. Jeszcze kolejny. Gdzie on się... O, tutaj, dobra. Dobra, hop, hop, hop. O, i dobity. Jeszcze jeden gościu. Szkacy, kurde, boi się mnie. Dobra, dobity. To jest szydełka. trzydziesty trzeci poziom, jesteśmy już połowę poziomów. Oj, coś mi się wydaje, że będziemy pier... O nie, pierwsza czwórka! Pierwszej czwórce jesteśmy, pierwszej trójce. Jeszcze jednego dobić. Te, teraz trzeba ich poszukać teraz. Przydałoby się jeszcze leczenie. To się uleczymy. Ale myślę, że H P, H P mam mało. Przydałoby się jeszcze jakieś leczenie do many. Do... O, ktoś tu strzelał. Teraz zobaczymy, kto strzelał. No bo nie ma nikogo na razie. Nie widzę nikogo, żeby był koksiarzy. Na razie jest, jest, jest nas trzech. Czy ja wszystkich ubiję raz? Siema mordo, ubiję cię, ubijemy cię. Naprawdę myślisz, że, że mi trafisz?
No i dobity. Pięknie. Pięknie. O, chyba wylazł z samochodu. Ale samochód nieźle chroni. Nieźle... Dobra, ubiję mnie. Dobra, ale drugie miejsce zajęliśmy. Nie pierwsze, ale drugie miejsce. To też się liczy. Się bardzo cieszę. Dobra, myślę, że tym akcentem się mogę teraz wam definitywnie pożegnać. Zajęliśmy pierwszy raz drugie miejsce, także i dużo punktów dostaliśmy. Także trzymajcie się, no i cześć. Do następnego odcinka. Pa!